Dzień dobry. To nagranie jest dla Ciebie, jeżeli jest przed Tobą operacja i jesteś po prostu wystraszona, przerażona tym, jak to będzie wyglądało, jak Ty sobie z tym poradzisz, po prostu się tej operacji boisz. Proszę, przywołaj teraz te wszystkie strachy, te wszystkie emocje, te wszystkie myśli, które pojawiają się w Twojej głowie. Poczuj je najmocniej, jak tylko możesz, a oceń je w skali od zera do dziesięciu, a następnie zrób tapping razem ze mną. Pomimo tego, że bardzo boję się operacji, tego, co przede mną, boję się, że coś pójdzie nie tak, boję się, że będzie mnie bolało, boję się tego, co będzie się działo z moim ciałem, tego, co mi zrobią lekarze, akceptuję to wszystko, co czuję i akceptuję siebie. Pomimo tego, że bardzo boję się operacji, a jak o niej myślę, to po prostu jestem przerażona. Boję się, że coś pójdzie nie tak, boję się, że będzie mnie bolało, boję się, że będę taka bezbronna, boję się, że się nie obudzę. Akceptuję to wszystko, co czuję. Mam do tego prawo i akceptuję siebie. Pomimo tego, że nie mogę się uspokoić, mam gonitwę myśli i naprawdę bardzo boję się tego, co przede mną, akceptuję to wszystko, co czuję i otwieram się na to, żeby choć odrobinę się zrelaksować i poczuć trochę lepiej. Bardzo boję się operacji. Bardzo boję się operacji. Bardzo boję się tego, co się stanie z moim ciałem. Bardzo boję się tego, przez co będę musiała przejść. Boję się, że ktoś może popełnić błąd, że ktoś może źle ocenić mój stan, podjąć złe działania. Boję się tego, że będzie mnie bolało. Boję się tego, że się nie obudzę. Boję się tego, że coś może pójść nie tak. I nie umiem sobie z tym strachem poradzić. Nie umiem tego puścić, po prostu jestem przerażona. Tak bardzo się boję. Tak bardzo się boję tego, co przede mną. Tak bardzo boję się tego, co się wydarzy. Tak bardzo boję się tego nieznanego. Tak bardzo boję się tej całej operacji. I weź głęboki wdech i wydech. I bierzemy te wszystkie głębokie wdechy i wydechy po to, żeby trochę uspokoić nasz umysł, po to, żeby on nie panikował i nie nakręcał się dalej, tylko żeby został wysłany sygnał o tej treści właśnie, że jesteś bezpieczna.
I ja rozumiem, że ten jeden tapping absolutnie nie sprawił, że strach przed operacją zniknął. Natomiast mam nadzieję, że troszeczkę uspokoił Twój umysł, że poprzez zrobienie tej takiej pierwszej rundki po prostu poczułaś odrobinę ulgi. Zróbmy kolejną rundkę, która mam nadzieję, że także troszeczkę Ci pomoże, dobrze? Jeżeli w czasie robienia tych tappingów właśnie odnośnie operacji poczujesz, że z którymś tematem rezonujesz wyjątkowo mocno, że to jest to, czego się boisz, to po prostu zatrzymaj na chwileczkę wideo i zrób, zrób przynajmniej jedną rundkę z tym jednym zdaniem, na przykład z jednym zdaniem, że boję się, że się nie obudzę, boję się, że się nie obudzę, przez wszystkie punkty tappingowe, dobrze? Przejdźmy teraz do jeszcze jednej rundki. <clears throat> Nadal bardzo boję się operacji. Nadal jest we mnie mnóstwo strachu i mnóstwo obaw. Chciałabym, żeby to w ogóle się nie zdarzyło w moim życiu, żebym nie musiała przez to przechodzić. Żeby okazało się, że moje ciało nagle magicznie wyzdrowieje i że ta operacja nie jest potrzebna. Tak bardzo chciałabym, żeby to nie miało miejsca, żebym nie musiała przez to przechodzić. Tak bardzo chciałabym być zdrowa i chciałabym, żeby nie była potrzebna żadna interwencja, żadna operacja. Tak bardzo chciałabym, żeby wszystko było dobrze. Nie mogę zmienić w przeciągu pięciu minut tego, jak jest, tego, co się dzieje z moim ciałem, ale mogę zacząć moje ciało bardziej wspierać. Mogę chociaż trochę więcej się zrelaksować i pomóc mojemu ciału w tym procesie. Mogę pochylić się nad tym, co mnie blokuje, nad tym, co mnie trzyma i uwolnić to po to, aby to nie zabierało mojej energii. Aby moje ciało miało więcej energii na uzdrawianie, na ten cały proces powrotu do harmonii. Postanawiam więc teraz usiąść i wypisać te wszystkie tematy, które nadal mogą mnie uwierać, które powinnam puścić. I naprawdę radzę Ci, abyś tu siadła i zrobiła po tym tappingu. Postanawiam teraz naprawdę sumiennie i uczciwie zająć się tym, co siedzi w mojej głowie. Bo wiem, że jeżeli będę pukała, jeżeli będę sprzątała swoją głowę, to nie będę myślała o tym, co jest przede mną, nie będę się bała konsekwencji, tylko będę czuła, że robię coś dobrego dla swojego ciała. Poza tym zajmę się czymś i nie będę się nakręcała. Postanawiam więc posprzątać to, co się dzieje w mojej głowie. A poza tym postanawiam dostarczyć swojemu ciału trochę dobrej energii, trochę dobrych wibracji, trochę głębszych oddechów po to, aby moje ciało, moje ciało wesprzeć. I zostań tutaj na wysokości obojczyka, zamknij oczy i zacznij oddychać troszeczkę głębiej.
I pomyśl sobie o takim zdaniu: moje ciało. I co mogłabyś dla tego swojego ciała zrobić? Moje ciało. Być może mogłabyś je bardziej kochać, wspierać, być może mogłabyś je przeprosić. Moje ciało. Być może mogłabyś mu zaufać. Moje ciało. Nie doceniałam Cię tyle czasu. Moje ciało. Jesteś dla mnie ważne. Chcę, żebyś wiedziało, że jesteś dla mnie ważne. Moje ciało. Przepraszam, że doprowadziłam do takiego stanu. Moje ciało. Będę o Ciebie dbała teraz. I weź znowu kilka głębszych, takich naprawdę głębszych wdechów i wydechów. Czyli wdychasz, wdycham miłość, wydycham stres i strach. Wdycham uzdrawianie, wydycham stres i strach. Wdycham nadzieję, wydycham stres i strach. Wdycham to wszystko, co może mi pomóc. Wydycham to wszystko, co mi szkodzi. I otwórz oczy. Jestem gotowa, aby przejść przez to i aby wesprzeć swoje ciało, bo chcę wyzdrowieć i chcę, aby służyło mi one przez następne lata mojego życia. I weź głęboki wdech i wydech. I zauważ, co ja zrobiłam w tym tappingu. W tym tappingu w pierwszej części skupiłyśmy się tak naprawdę tylko na tym strachu, tylko na tym, że Twój umysł jest po prostu a boję się, boję się tego, co się stanie. A później starałam się przesunąć Twoją uwagę na to, na, na to, żeby zrobić pracę nad tym, co mogło Twoje choroby wywołać, nad tym, co mogło ten Twój stan chorobowy, ten problem z ciałem w tym momencie wywołać. No bo zobacz, jeżeli będziesz tylko siedziała i będziesz myślała, ojejku, boję się tego, boję się, co pójdzie nie tak, to tak naprawdę Ty będziesz sobie zdawała sprawę z tego, że Ty dostarczasz sobie negatywne emocje i że Ty pracujesz na jeszcze większy problem. Jeżeli skupisz się dla odmiany na tym, że okej, muszę na przykład puścić, a wypukać poczucie winy, muszę wypukać niewybaczenie, muszę wypukać strach, muszę sobie wybaczyć i zaczniesz to robić, to w tym momencie Ty się poczujesz dużo spokojniej, bo Ty będziesz miała takie odczucie, że ja coś robię po to, żeby wyzdrowieć. Ja czymś zajmuję głowę, ja uwalniam te wszystkie blokady, tą zablokowaną energię i ja pracuję na to, żeby wyzdrowieć. I wtedy ten czas czekania na operację e, po prostu się skróci, nie będzie tak traumatyczny dla Ciebie, a oprócz tego Ty, ty po prostu bardzo mocno swoje ciało wesprzesz w tym, aby ono mogło zdrowieć, aby nie, nie będziesz dalej narażała swojego ciała na te wszystkie te same stresy, na te same bodźce, na generowanie dalej tego źródła problemu, czyli choroby.
Wiem, że namawiam Cię do pracy, ale uwierz mi, że bycie aktywną dużo bardziej Ci pomoże przejść przez to wszystko, niż tak naprawdę bycie bierną i tylko banie się samego procesu e, operacji. Jeśli będziesz potrzebowała, to oczywiście powtórz ten tapping. Ja trzymam za Ciebie kciuki, bądź dzielna i po prostu e, pukaj dalej. Dobrego dnia. Cześć!